Leżakować. Tu jest prawie jak w raju. Czy zawsze tak było?
Uczyliśmy się, że na Ziemi jest tyle przemocy, a teraz wydaje mi się to niewiarygodne.
To, czego was uczono, to prawda. Ziemia potrzebowała całych tysiącleci, by stać się tym, czym jest teraz, by rozwiązać swoje problemy, dokonać postępu, ale to długa historia.
Bardzo prosimy,
Prosimy,
Opowiedz nam, mistrzu.
opowiedz.
opowiedz.
Dobrze. Od czego by tu zacząć? Może od końca dwudziestego wieku, kiedy wszystko zaczęło się psuć? Masowe uprzemysłowienie stało się coraz bardziej wszechobecne. I po co? By zwiększyć konsumpcję, żeby ludzie mieli nowe, zupełnie nieprzydatne zabawki. Demagogia rządzących, wizja świata oparta jedynie na zadowalaniu klientów. Ludzie płacili już w czasach Rzymian, ale to było szaleństwo. W rezultacie zaczęło brakować najpotrzebniejszych surowców. Na przykład, kiedy mój statek wyleciał w kosmos w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, na Ziemi nie było już wystarczającej ilości metali. Owszem, były złomowiska samochodów, ale nie było już ropy, więc pojazdy napędzano węglem <laughs> i drzewem. A kiedy zabrakło drzew, zaczęto używać naturalnych źródeł energii, głównie słońca, więc kiedy mój statek opuszczał Ziemię, zaczęto budowę pierścienia złożonego ze słonecznych luster. Również wtedy rozpoczął się montaż olbrzymich teleskopów, mających na celu odkrycie nowych cywilizacji w kosmosie. Zrozumiano, że należy wyjść poza jonosferę, ponieważ fale długie nie dają rady wyjść poza nią. To pozwoliło odkryć Omegę i jej późniejszych sojuszników. Liczba mieszkańców Ziemi wzrastała w zastraszającym tempie. osiem miliardów ludzi w roku dwa tysiące pięćdziesiątym i ponad trzydzieści miliardów sto lat później.
Nie do wiary.
Bieda, niekończące się zamieszki, wybuchały lokalne wojny, właściwie bez konkretnych powodów. Demonstracja władzy nad biednymi, którzy zawsze byli ofiarami. Niektórzy lubią czuć się silniejsi. Uspokaja ich to, że inni mają gorzej, zwłaszcza jeśli są to ich wrogowie. Niektórzy uważali, że wystarczyłaby jedna bomba, by padły miliony ludzi. A bomb produkowano coraz więcej. Setki, tysiące, tak, tak. Ale tak naprawdę poważną kwestią były badania genetyczne. Najpierw zaczęto przeszczepiać ludziom geny odporne na złośliwe komórki. Wszystko to miało służyć ludzkości. Następnie manipulowano doborem płci, koloru oczu, wzrostem, a nawet inteligencją.
Genetyka stała się pilnie strzeżoną tajemnicą. Produkowano atletów, zgrabne dziewczęta, ludzi niebieskich, zielonych, pomarańczowych, w zależności od użytych enzymów. Rządzący wybierali geny tak, aby zagwarantować swym potomkom wspaniałe i długie życie. Tworzono dynastie elit, których następcy mogli rządzić w nieskończoność, ale jak każdy sekret i to w końcu wyszło na jaw. Ludzie zbuntowali się. Wówczas rządzący, chcąc zachować przywileje, zaczęli rozgłaszać, że całe zło to wina innych, wrogów. Bardzo szybko zaczęli wciskać guziki. Mówię tu o Wielkiej Wojnie w dwa tysiące sto osiemdziesiątym trzecim roku. Ja byłem wówczas gdzieś w kosmosie, w stanie hibernacji. W roku dwa tysiące dwusetym Ziemia nie była spokojną planetą. Powrócono do średniowiecznych praktyk, kiedy to dominowało prawo silniejszego. Ale nadchodziła epoka trzeciego odrodzenia. Znacie jej odsłonę grecką. Perykles, Sokrates, Protagoras, człowiek miarą jest wszechrzeczy. Dwa tysiące lat później Quattrocento, Da Vinci, Buonarroti, jak oni go nazywali, ach tak, Michał Anioł. W dwudziestym piątym wieku, tysiąc lat później, nadeszła epoka trzeciego odrodzenia. Człowiek przestał być przedmiotem manipulacji. Miał niezbywalne prawo do szczęścia. Wojna pociągała za sobą szalone wydatki. Stała się czymś zakazanym. Zużywanie bogactw naturalnych było ściśle kontrolowane. Wybrano jeden rząd dla całej planety. Nie zapomniano również, że pewne technologie mogą wywołać wojnę. Zaczęto porozumiewać się z cywilizacjami pozaziemskimi. Odkryto Omegę i pierwszych sojuszników w Konfederacji. Ustalono ścisłe zasady, zakaz rabowania innych planet. Z niezamieszkanych światów nasze statki towarowe transportowały jedynie metale i wodę.
Wodę?
Tak, wodę. Nie było jej wówczas zbyt wiele.
I odtąd wszystko jest w porządku?
Niestety, to nie takie proste. Ziemia miała jeszcze wiele innych problemów. Jeden z nich był ściśle informatyczny. Informatyka była obecna w naszym życiu, rzekłbym nawet, że za bardzo.
Witaj siedem tysięcy trzysta dwanaście. Twoja wydajność w zeszłym tygodniu wyniosła siedemnaście procent poniżej normy.
Być może, ale to dlatego, że w zeszłym tygodniu nie pracowałem, byłem chory.
Jeśli nie nadrobisz strat, wszystkie usługi, racje żywności, ubiór i rozrywka zostaną zredukowane o siedemnaście procent. To chyba logiczne.
Z żalem informujemy, że liczba ślubów osiągnęła krytyczny pułap siedem i osiem dziesiątych procent. Oczekujemy, że powrót do normy nastąpi za siedem miesięcy i czternaście dni. Prosimy zacząć składać wnioski.
Komputery regulowały wszystko. Narodziny, zgony i śluby, aż do chwili, kiedy pewnego dnia ludzie mieli tego dość.
Się na to nie zgodzimy! Nie liczcie na to! Nie ma mowy, żeby komputery nam rządziły!
Kolejną sprawą, być może jeszcze bardziej poważną, była kwestia klimatu. Od pewnego czasu potrafiliśmy regulować pogodę za pomocą satelitów. Wywoływaliśmy burze, deszcz, grad czy słońce. Pewnego dnia grupa północna, czyli rządzący, chcieli dać nauczkę grupie południowej będącej w opozycji. Postanowili pozbawić ich światła słonecznego i deszczu. Ale Ziemia jest małą planetą i jej system ekologiczny stanowi całość. Wywołało to wiele katastrof i zdecydowano odebrać tym szarlatanom kontrolę nad satelitami. To była dla nas niestety niezła nauczka. Zrozumieliśmy, że to nie jest zabawa.
Wydaje mi się, mistrzu, że zawsze znajdą się szaleńcy marzący o wojnach i podbojach.
Szaleńcy. Nie możemy pozwolić, by tacy ludzie rządzili planetą. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie świętujemy powrót do rzeczy prostych. Żyjemy trochę jak ludzie w dwudziestym wieku. Gdyby ludzie w tamtym czasie byli mądrzejsi.